Rok po podejrzanej śmierci Aleksieja Nawalnego w rosyjskim więzieniu jego zwolennicy pomagają w wyborze nagrobka na jego grób w Moskwie. Będzie to miejsce nadziei i siły dla wszystkich, którzy marzą o wspaniałej Rosji przyszłości, mówi wdowa po opozycyjnym polityku Julia Nawalna, cytując jedno z jego najbardziej znanych sformułowań. Ujawniając w zeszłym tygodniu w filmie swoją krótką listę projektów, miała nadzieję, że grób stanie się miejscem, do którego ci, którzy sprzeciwiają się Władimirowi Putinowi, udają się, żeby pamiętać, że nie są sami. Nawalna mieszka obecnie za granicą i grozi jej aresztowanie, jeśli wróci do Rosji. Jej słowa pokazują, jak bardzo skurczyły się ambicje. Przez lata Aleksiej Nawalny był największym politycznym rywalem Władimira Putina, charyzmatycznym i odważnym. Dziś nawet jego prawnicy zostali uwięzieni jako ekstremiści, a ogromna liczba zwolenników uciekła z Rosji w poszukiwaniu bezpieczeństwa. Ci, którzy zostali, przeważnie boją się milczenia. Teraz Władimir Putin, daleki od porażki w wyniszczającej wojnie z Ukrainą, wygląda na to, że wraz z Donaldem Trumpem będzie dyktował tam warunki porozumienia pokojowego. Czy więc rosyjska opozycja demokratyczna i jej marzenie o zmianach umarły na podwórzu arktycznego więzienia wraz z Aleksiejem Nawalnym? Ksenia Fadewa odsiadywała 9 lat więzienia, kiedy telewizor w jej celi ogłosił, że Nawalny nie żyje. W więzieniu upadł podczas codziennego spaceru. Byłam oszołomiona, nie mogłam nawet mówić, wspomina aktywistka. To był koszmar. Ksenia sama była więźniem politycznym określanym mianem ekstremisty ze względu na swoje wcześniejsze powiązania z Nawalnym. Kierowała jego siedzibą w rodzinnym mieście Tomsku na Syberii, kiedy Nawalny próbował startować przeciwko Putinowi w wyborach prezydenckich w 2018 roku. Został zablokowany. Ksenia pokazała mi wtedy, jak jej samochód został pomalowany i przebite opony. Innego dnia drzwi do jej mieszkania zostały zaklejone pianką i uwięziły ją w środku. W tym momencie Putin przez prawie 2 dekady wyciskał z Rosji życie demokratyczne. Przeszedł od kontrolowania mediów do fałszowania wyborów i karania protestów. Potem przyszło otrucie i zabójstwo polityczne. W tym miesiącu mija także 10 lat od śmierci Borysa Niemcowa, kolejnego potężnego głosu opozycji. Został postrzelony w plecy w pobliżu czerwonych murów Kremla. Rosja nielegalnie zaanektowała Krym w zeszłym roku, a poparcie dla Putina wciąż wisiało na fali toksycznego nacjonalizmu. Krytycy tacy jak Niemcow byli publicznie oczerniani jako zdrajcy. Martwe ciało polityka, rozciągnięte pod bajkowymi światłami w kolorach rosyjskiej flagi, zapoczątkowało nową, mroczną erę.
Nawalny robił wszystko, co w jego mocy, aby tchnąć nowe życie w oblężoną rosyjską opozycję. Jako mistrz mediów społecznościowych i programu antykorupcyjnego miał prawdziwy urok, szczególnie wśród młodszej publiczności. Ale w 2020 roku został otruty środkiem paraliżującym nowiczok i prawie umarł. Wiedziałem, że mogą cię wsadzić do więzienia, rozbić protesty pałkami, wymyślić zarzuty karne, ale otrucie bronią chemiczną? Ksenia Fadejewa pamięta szok po ataku. Myślałem, że w systemie są jakieś hamulce, ale się myliłem. Kiedy Nawalny wrócił z leczenia za granicą, został aresztowany na lotnisku. Nigdy nie wyszedłby na wolność. W takim środowisku brak jawnego sprzeciwu w Rosji nie dziwi. Nie sądzę, żeby był taki kraj na świecie, w którym wielu ryzykowałoby latami więzienia za wypowiadanie się. Napisał mi kiedyś z własnej celi wybitny działacz Władimir Kara-Murza. Skazany na 25 lat więzienia za potępianie rosyjskich zbrodni wojennych na Ukrainie, Kara-Murza rozgniewała się na krytykę Rosjan za to, że nie przeciwstawili się Putinowi mocniej i nie powstrzymali inwazji na pełną skalę. Nawalny był już w więzieniu. Fala protestów antywojennych została szybko stłumiona. W Rosji nie chodzi o to, że nie ma nikogo z charyzmą Nawalnego. Mówi Tatiana Stanowaja, starsza specjalistka w Carnegie, Rosja Eurazja Centrum, wyjaśniając brak nowego przywódcy od czasu jego śmierci. Mówimy o całkowitej kryminalizacji opozycji. W sierpniu ubiegłego roku Władimir Kara-Murza i Ksenia Fadejewa zostali zabrani z cel i przymusowo deportowani w ramach gigantycznej wymiany więźniów. Kreml eksportował sprzeciw. Do tego czasu Nawalny już nie żył. Ksenia uważa, że gdyby żył, nawet z zagranicy, Nawalny mógłby coś zmienić. Byłoby inaczej, gdyby wypuścili Nawalnego w zamian. Jego głos byłby donośny, opozycja miałaby większe wpływy, mówi. W dzisiejszych trudnych warunkach nie wiem, gdzie można znaleźć drugiego przywódcę takiego jak Nawalny. Jego zespół nie zaprzestał pracy na emigracji. Jedna połowa lobbuje wśród rządów zachodnich za skuteczniejszymi sankcjami. Druga próbuje rozbić mur rosyjskiej propagandy, demaskując otoczenie Putina. Ich najnowszy film wymierzony jest w potężnego sojusznika Putina, Igora Sieczina, twierdząc, że Putin tylko udaje, że uczyni Rosję wielką, podczas gdy on i jego kumple plądrują bogactwo kraju. Takie dochodzenia wywoływały protesty w prawdziwym życiu. Teraz widzowie przebywający w Rosji mogą oglądać tylko przez VPN i większość nie ma odwagi publikować komentarzy.
Teraz za kiwnięcie palcem można dostać zarzuty karne, zauważa Ksenia Fadeewa, choć najnowszy film w ciągu 10 dni obejrzano prawie 2 miliony razy. Ksenia jest pewna, że większość tej publiczności pochodzi z Rosji. Ludzie nie zmienili swoich poglądów, nadal tam są. Zdecydowanie czytają, śledzą i oglądają, mówi. Ale nie mogą protestować, po prostu przeżywają. To słowo często słyszę od aktywistów. Opisują oni rosyjskie siły opozycji w pewnym sensie. Możemy trzymać się naszych podstawowych wartości prodemokratycznych i starać się zapewnić ludziom bezpieczeństwo dla przyszłej Rosji, przekonuje Anastazja Burakowa, a jej własny projekt Arka próbuje właśnie to zrobić. Ale nikt nie wie, jak skutecznie zakończyć tę dyktaturę. Wdowa po Nawalnym ma autorytet moralny, ale nie dorównuje jego umiejętnościom politycznym. Wszyscy ci liberalni osobistości cieszą się wyjątkowo niskim poparciem, mówi akademiczka Tatiana Stanowaja. Zamiast tego dostrzega konsolidację poparcia dla Kremla, którą łączy ze wzrostem liczby ukraińskich ataków dronów na Rosję. Ludzie widzą, że jesteśmy bardzo bezbronni i muszą wybrać najsilniejszego gracza, na którym będą mogli polegać, wyjaśnia analityk. Nie dlatego, że lubią Putina czy uważają go za pozytywnego bohatera. Po prostu potrafi chronić Rosję w bardzo wrogim środowisku. Nieważne, że Putin sam stworzył takie środowisko, wyruszając na wojnę. Pomaga fakt, że Donald Trump wydaje się teraz stawać po stronie Moskwy. Amerykański prezydent powiedział kiedyś, że rozumie weto Rosji w sprawie przystąpienia Ukrainy do NATO. Wydaje się, że teraz przyznał się do tego ważnego warunku jeszcze przed jakimikolwiek rozmowami pokojowymi. Myślę, że wojna jeszcze bardziej ugruntowała nastroje antyzachodnie, sugeruje dr Jade McGlynn z King's College. Nie widzę też dowodów na to, że w ogóle istnieje silna mniejszość Rosjan pragnąca liberalnej demokracji sprzymierzonej z Zachodem. Myślę, że liberałom ostatecznie nie udało się ich przekonać. W tym zdaniu kryje się wiele rzeczy, łącznie z bólem gospodarczym i masową korupcją, jakich doświadczyli Rosjanie po rozpadzie ZSRR. To wszystko sprawiło, że demokracja stała się brudnym słowem. Od lat telewizja państwowa w każdym salonie wrzeszczy, że krytycy Rosji to jej wrogowie i zachodni agenci. Kreml wykorzystuje prawdziwy strach, zakorzeniony w rosyjskich umysłach, że Zachód próbuje zrujnować Rosję, osłabić ją i podzielić, argumentuje Tatiana Stanowa.
Kreml ma dobry grunt do pracy. Siły opozycji są również głęboko podzielone. Zaciekła rywalizacja i starcia osobowości, które sięgają wielu lat wstecz, nasiliły się na wygnaniu i obecnie często przeradzają się w zaciekłe i bardzo publiczne walki. Możemy debatować po rozpoczęciu demokracji w Rosji, ale na razie mamy ten sam cel i tego samego wroga. On jest na Kremlu. Anastazja Burakowa wyraża frustrację wielu osób, że takie złomowanie stanowi niebezpieczne odwrócenie uwagi. Podział ten po części wyjaśnia, dlaczego Jade McGlynn uważa, że rosyjskich działaczy na wygnaniu można lepiej nazwać dysydentami niż opozycją polityczną. W polityce liczy się praktyczność, w przeciwnym razie byłby się filozofem, argumentuje, a rzucanie wyzwania rządzącym jest obecnie w Rosji niemożliwe. Anastazja Szewczenko zgadza się, ale samo przetrwanie putinizmu nie jest dla niej wystarczające. Nienawidzę, gdy ludzie wciąż mówią o pięknej Rosji przyszłości. Rosyjski aktywista zacytował Aleksieja Nawalnego, gdy spotkaliśmy się w zeszłym miesiącu w kijowskiej kawiarni. Nie można być szczęśliwym obok zniszczonych miast, w których zginęło tak wielu ludzi. Inni działacze opozycji nalegają, aby nawiązać do wojny Putina, aby zasugerować, że większość Rosjan jest przeciwna inwazji, co doprowadza Ukraińców do wściekłości. Myślę, że twierdzenie, że jest to wojna jednego człowieka, gdy ma się tam 600 tysięcy żołnierzy i ponad 3 miliony w przemyśle obronnym, nie licząc wszystkich propagandystów, nie jest przekonujące. Stanowczo twierdzi Jade McGlynn. Ale Anastazja Szewczenko stara się skupić na czymkolwiek innym. Chociaż zmiany w Rosji są bardzo odległe, widzi ona, że Ukraina ma teraz kłopoty i może pomóc. Stała się jednoosobową centralą telefoniczną dla ukraińskich żołnierzy przetrzymywanych w niewoli w Rosji. Jeńcy wojenni, którzy z rosyjskich więzień nie mogą dzwonić na ukraińskie numery, dzwonią na rosyjską komórkę Anastazji. Podłącza ich matkę lub żonę do innej linii i łączy telefony, aby mogli porozmawiać. Jeśli możesz pomóc Ukrainie, powinieneś to zrobić, uważa. Ale my, Rosjanie, skupiamy się tylko na Rosji i nie rozumiem tego. Ksenia Fadewa, wciąż przystosowując się do życia po wyjściu z więzienia i poza swoim krajem, na razie przeniosła swoje zainteresowania z polityki na prawa człowieka, pomagając więźniom politycznym.
Nadal wierzę, że Rosja ma wszelkie szanse, aby stać się normalnym, wolnym i pokojowym krajem europejskim, podkreśla Ksenia Fadeewa. Ale reżim jest teraz znacznie ostrzejszy, bardziej autorytarny. Anastazja Szewczenko zgadza się z tym, choć pamięta upadek ZSRR i przyznaje, że historia jest nieprzewidywalna. Nigdy nie wiesz, co się stanie. Wszystko może się szybko zmienić. Musisz więc być gotowy. Ale gotowy na co? Widmo nacjonalizmu. Pomysł przejścia Rosji od putinizmu do liberalnej demokracji wydaje się mniej prawdopodobny niż kiedykolwiek. Jade McGlynn nie widzi żadnych perspektyw. Chyba że wizja, która doprowadziła do inwazji na Ukrainę, ta imperialna, szowinistyczna wizja Rosji, zostanie pokonana. Myślę, że tam właśnie zobaczymy prawdziwą opozycję, myśli. Od niezadowolonych nacjonalistów, zwłaszcza w kraju z dziesiątkami tysięcy weteranów wojennych i całą ich traumą. Co wtedy władza mina sprzeda ludziom? Jaki pomysł? Zastanawia się Ksenia Fadejewa, kiedy wojna wreszcie się skończy. Wszyscy zgadzają się, że represje polityczne pozostaną intensywne. Jak to ujęła analityk Tatiana Stanowaja, państwo, zwłaszcza aparat represji, nie ma umiejętności odwrotu. W niedzielę zwolennicy Nawalnego planują pomniki od Argentyny po Australię, aby uczcić rocznicę jego śmierci. W Moskwie niektórzy odwiedzą jego grób, niektórzy mogą odważyć się intonować na rzecz zmiany. Ale przede wszystkim ci, którzy nadal trzymają się marzenia o demokratycznej Rosji, będą sprawdzać, kto jeszcze tam jest. Wciąż czekam.